No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj opowiem wam o losowaniu, akurat odbyło się dzisiaj losowanie Ligi Mistrzów i Ligi Europy. I to niestandardowe, bo zwykle jak wiemy w Lidze Mistrzów i Lidze Europy zwykle mamy losowanie, każdą fazę mamy losowanie, a teraz mamy, mieliśmy aż losowanie aż do finału, więc no dużo tego. I tutaj poproszę artykułem, bo no i artykułem na laptopie nie pomylił się, kto z kim gra, bo to trudne jest. Pierwszy ćwierćfinał to będzie mecz zwycięzcy pary Real Madrid Manchester City z, z City z, z, z zwycięzcą dru, zwycięzcą pary Olympique Lyon Juventus Turyn. No, czyli jakby Real wygrał i awansował i Juventus też, to Ronaldo by nie zagrał z Realem, bo akurat Perez dał taką klauzulę, że jeśli by Juventus z Realem zagrał, to Ronaldo nie może w tym meczu wziąć udziału. Perez widać ma głowę. Następnym meczem jest R B Lipsk kontra Atletico Madryt. No, Lipsk to jest taka jakby rewelacja tej, tej edycji. Wyeliminowali Tottenham, nie dał strzelić ani jednej bramki. Atletico, jak to Atletico zrobiło ostatnią niespodziankę, wygrywając w jednej ósmej z Liverpoolem, czyli z obrońcą Ligi Mistrzów. No. Trzecią parą jest zwycięzca meczu S S C Napoli F C Barcelona i zwycięzca meczu Bayern Monachium Chelsea Londyn. No raczej mecz Bayernu z Chelsea jest rozstrzygnięty. Bayern pakował na Stamford Bridge trzy gole, wygrał trzy do zera. Już właściwie powiedzieć, że Bayern jest już w ćwierćfinale właściwie, ale trzeba pamiętać, że Liverpool też bardzo przegrywa w półfinale poprzedniego sezonu trzy do zera, a wpakował na Anfield cztery gole, więc no nie można przekreślać szans Chelsea, jak takie coś się stało. I ostatnią parą jest Atalanta Bergamo P S G. No, P S G to nie wiadomo jak zagra, bo u nich się liga już dawno zakończyła, nie została wznowiona, uznano P S G za mistrza. No i nie mają w ogóle kurde meczy, tak jakby piłkarze na jakichś wakacjach muszą kurde trenować.
Więc nie wiadomo, jaka będzie forma P S G na ten turniej w Lizbonie. Atalanta. Atalanta też taka rewelacja normalnie. W lidze, znaczy w Serie A umieją niektórym drużynom wbić nawet siedem goli, więc no. Bardzo ofensywna drużyna. I to już pokazali, eliminując, eliminując w poprzedniej rundzie Walencję. No i półfinały. To będzie Borussia też półfinały. W półfinale mierzy się zwycięzca pary Real Madrid, no z tej pierwszej pary, czyli zwycięzcy Realu Madryt lub zwycięzcą meczu między Realem i City i Lyonu z Juventusem z najlepszym z pary S S C Napoli F C Barcelona kontra Bayern Monachium Chelsea. No, czyli z tych... No i w drugim półfinale to R B Lipsk z Atletico i Atalanta Bergamo P S G. Czyli jakby zwycięzca pierwszego ćwierćfinału gra ze zwycięzcą trzeciego, a zwycięzca drugiego ćwierćfinału gra ze zwycięzcą czwartego. Czyli no trochę, trochę dziwnie, ale tak musi być z powodu wiecie czego. Czekajcie, tylko dajcie tutaj mi znaleźć coś o Lidze Europy, są już wyniki. Liga Europy jest pary. Akurat finał Ligi Europy w tym, no miał się odbyć w Gdańsku, ale jeśli to do Niemiec przenieśli, bo Niemcy akurat tutaj taką kandydaturę na jakby ten Final Eight, jakoś tak, bo już pół, w Lidze Europy są już ćwierćfinały. No i akurat, akurat przedstawię wam te ćwierćfinały Ligi Europy, które już zostały rozlosowane. Pierwszą parą będzie zwycięzca mecz, w meczu między Wolfsburgiem Szacht-, i Szachtarem Donieck i Eintrachtem Frankfurt z F C Basel. No, Wolfsburg, z tego co słyszałem, to przegrał dwa jeden, więc no trudno będzie akurat to z, u siebie wygrał Szachtar, więc trudno będzie. No ale w meczu Eintracht Frankfurt Basel to Basel wygrał trzy zero u siebie, więc raczej już taki mecz, znaczy rozstrzygnięty, ale nie można Frankfurtu skreślić, już o tym mówiłem. Ale W, w drugiej parze zmierzy się tak. Zwycięzca dwumecz pomiędzy Lask Linz, czyli to jest Austria, i Manchesterem Manchester United kontra Bal Basaksehir i F C Kopenhaga. No United tutaj też awansował, to już tutaj pewne, bo wygrali z Linz, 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 Linz pięć do zera, więc raczej już nawet takie remontady już raczej nie będzie. No a Başakşehir ten z Turcji wygra w Kopenhadze jeden do zera, więc tej, akurat w tej parze akurat jest wszystko możliwe. W trzecim ćwierćfinale będzie mecz, gdzie zwycięzca dwumecz pomiędzy Interem Mediolan i Getafe, a ich rywalem, a rywalem tej drużyny, która wygra, będzie Glasgow, zwycięzca pary Glasgow Rangers Bayer Leverkusen. No akurat w Leverkusen też ma dużą przewagę, więc mogą awansować. No i ostatni ćwierćfinał to zwycięzca Olympiakos, pary Olympiakos Wolverhampton i zwycięzca pary Sevilla kontra A S Roma. No i półfinały, gdzie zmierzą się zwycięzca czwartego z zwycięzcą drugiego. No i zwycięzca, drugi półfinał, gdzie zwycięzca drugiego, trzeci, nie, trzeciego ćwierćfinału z zwycięzcą pierwszego ćwierćfinału. No i tak się mają rozlosowane pary aż do finału Ligi Mistrzów i Ligi Europy. Jak myślicie, kto według Was wygra Ligę Mistrzów Ligi, e Ligę Europy? Piszcie w komentarzach. A na tyle to tyle. Do zobaczenia i na razie.